Unreal, czyli najwyższa ranga w Fortnite, jest już na moim koncie na buildzie, tylko na no buildzie jeszcze nie, ale na buildzie już ją wbiłem, tylko jest jeden problem. Przez cały praktycznie sezon wbijałem ją jeżdżąc samochodem, bo po prostu taka była meta. Jeżeli chciałeś wygrać grę, musiałeś na koniec mieć samochód i nieważne, czy zdobywałem go na koniec, czy wcześniej, to praktycznie zawsze miałem samochód. Co się dzieje z moim powem? Więc dzisiaj postaram się zagrać grę na Unrealu i zobaczyć, czy po update'cie jest ci potrzebny samochód do wbijania Unreala, czy da się to zrobić bez niego. I nie dość, że nie wsiądę do żadnego auta, nawet zwykłego, to jeszcze postaram się rozwalić wszystkie trzy mityczne. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Teraz wezmę to. Potrzebuję jakiegoś kewa. Tam się chłopaki biją, ja się z nimi bić nie chcę na razie. Wezmę to. Jak mogę nie mieć kewa, lutując połowę miejscówki? No halo! No i ona mi apteczkę jeszcze daje, tak? Mega opcja. I to jest ziomek, a ja nie mam kewa dalej. Jest fizz. On jest na tym fizie, to jest żart jakiś chyba. No czekajcie, muszę polecieć, rozwalić to. Wziąć fiza i się uleczyć. Ja pierdzielę, wreszcie. To on mi zaraz na mnie zejdzie pewnie. Lecę sobie na górę. Siema. Jest tu on? 28. On pije mini dopiero. Taki, to czekaj. Siema. Jezu, to będziesz uciekał teraz, tak? Zero masz? Dead, ale chyba kolejny idzie, bo mój bot do czegoś strzelał. A nie, on mógł sobie strzelać w sumie tak po prostu. Dobra, idziemy na kaktusy, bo musimy wziąć pierwszy medalion. Chciałbym wziąć ten medalion. Nie wiem, czy to jeszcze możliwe, ale zobaczymy. A szczególnie, że nie mogę jeździć autem. Za mną tam coś te rolką jeździ, ale ja mam za mało HP. No jednak przy takich sytuacjach to, że nie mogę wsiąść do żadnego samochodu, jest problematyczne. Na pewno potrzebuję fajnych rękawic, czyli na przykład mitycznych, czyli w sumie tylko mitycznych. Do tego boogie bomby dużo. Bo właśnie Epic dodało boogie bombę jako kontrę na samochody, żeby móc rzucać w ludzi w samochodach, ale zapomnieli o jednej rzeczy. Boogie bomba sama w sobie też jest dobra. Nie tylko na ludzi w samochodach. Jest nawet, bym powiedział, zbyt dobra. Poczekaj, dobra, czy ja dam radę złapać tego gościa? Siema. On ma bekę. To ja idę tu. Tu jest ziomek. A nie wiem, czy to ziomek, czy bot. Tutaj bot. Idę wykonać misję, widzowie. Ziomek tu jest! Ja pierdzielę, nie widziałem go do ostatniej sekundy dosłownie. O mój Boże, ile on mi dał. Ja pierdzielę. Co to miało być? Co to miało być? Nie mogę teraz tego auta rozwalić chyba. Znaczy nie mogę, bo dostanę w pierdziel. Poczekaj. Dobra, bijemy, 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 bijemy. No bij, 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 bij. No bij, bij. Zaznaczyło mi ziomka. I ziomek tu idzie, tak? Tak, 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 no on wie, on patrzy na mnie. Dobra, ja stąd zawinę. Auto i tak jest bardzo obite, ale muszę wziąć sobie kaktusa numer 1. Albo zabudować się, weź się odczep. Kaktus numer 2, gdzie to będzie kaktus numer 2? Zabili mi bota. Nie jest dobrze, widzowie. Auto zostawiłem, medalionu dalej nie mam. Big 1, powiedzmy, że lepszy. Chociaż nie wiem, czy to była dobra decyzja, chyba nie. Już nie mam bota zaznaczającego, na tym miejscu sobie się mega przydał. Ziomek co lata tu. Ej, ten ziomek co tam lata, to ma medalion chyba. Na pewno. A najpierw widzę tego. Dałem mu full box, czy nie? Już tańczysz? Oczywiście, że nie tańczysz. Teraz dałem mu full box. On mi jednak.
Och, farciarzu. I tu jeszcze gdzieś jest kolejny ziomek. Muszę się zabudować, ładować sobie broń. Wleciałbym w tego. Ale nie, ja idę po medalion. Kacza mnie będzie gonił. Widzę, że on się na mnie patrzy. O Jezu, widzę ten celownik. Nie ma nic gorszego niż ten celownik. Widzę tego gościa z medalionem, co ucieka. Siema. Ej, on też widzi mnie. Czekajcie, bo tu jest bot do wynajęcia. Bot zawsze się przydaje. A, bot do mi biega jeszcze, nice. Jakieś najdy dostaję. Gdzie jest ten ziomek? Tu? Który masz? No 0, 0, 0, D, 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 nice. Dawaj rzeczy. Nie wiem, czy ziomek z medalionem właśnie nie otworzył samochodu i nie ucieka ulepszonym samochodem. Zaraz się dowiemy. Widzę go tutaj. A nie, to mewa jakaś była, ty. No ale on też tutaj jest, czy nie? Jest. Ja nie mogę do tego wsiąść. Proszę. Tak! Let's go! Ej, dawaj tą pompę. Let's go, widzowie, ale bugi bombę dostał. Ja pierdzielę. <laughs> Dawaj to, dawaj to, dawaj tą kolę, ja muszę się tej coli napić. No i Sigma, i nikt nie otworzy już tamtego auta, które tam jest, bo ja mam medalion, bo on nie otworzył. Więc zaliczyłbym, że jeden już jest zniszczony i... no bo nie jest do wzięcia technicznie, więc powiedzmy, że jeden jest zniszczony. Zostały jeszcze dwa. A i zapomniałem powiedzieć, za każdy niezniszczony samochód to ktoś z komentarzy dostanie 2000 V-Bucks. Jeżeli zniszczę trzy, no to nikt nie dostanie, jeżeli nie zniszczę już na przykład żadnego, to dostaną dwie osoby. Z was 2000 V-Bucks, więc napiszcie w komentarzu swój nickname z Fortnite i dlaczego to właśnie wy byście mieli dostać V-Bucksy. Teraz muszę złapać tego gościa, tylko mamy kolejny problem. Właśnie skończyły mi się bugi bomby. Ej, a to mój rzuca ten najdy. Wcześniej to ładował we mnie jakoś tymi najdami. Dobra, idę na górę. Siema, jest tu coś? Coś? Jakiś ziomek? Był tu. Trochę golda. No na pewno wezmę kewy. Ale nie ma tutaj najważniejszego itemu, czyli bugi bombek. I obawiam się, że może być z nimi problem. Tu się trzy auta napierdzielają, a ja nie mam bugi bomb i nie mogę nawet wsiąść ziomkowi. O kurde, no i on będzie do mnie bił. No i GG. To jest tak najgorsze, że ja mu nie mogę wsiąść. On jest... On ma zero. On jest idiotą. Brawo, idioto. No, daj, wybuchnie to auto? Eminem, masz zero. A tam coś wylądowało jeszcze z tyłu chyba. Tędy? Zapomniałem, że mam rękawicę. Dead, nice. Nawet nie wiem jak. Ważne, że dead. Reloaduję. Ej, dwa boty się biją. Wierzę, że mój to wygra. To ja chciałem, wygrasz to?
Trochę mu pomogę może. O, wyspa, lecimy na wyspę. Tam żadne auto mnie nie dotkną. No i mam tylko 75 kewa, bo ten medalion nie leczy do fulla, więc będę musiał sobie coś tu ogarnąć. Ale mimo to, że ten medalion nie leczy do fulla, no to leczy on bardzo szybko. Te 5, to jest 5 na sekundę później, więc to serio jest mega szybkie leczenie. To jest chyba najbardziej OP medalion z tych wszystkich, które mamy. <clears throat> No chociaż ten z nieskończoną amunicją też jest dobry. Wjadę sobie tutaj i poszukam innych samochodów, ale na pewno też przejmiemy wyspę, bo jest tu fajna broń na wyspie, którą po update'cie, jak już nie jeździ się tylko autem, to też dużo z niej korzystam, bo jest serio mega fajna. I naprawdę, naprawdę, naprawdę ją lubię. Jak tak sobie tańczę, to wam tylko szybko przypomnę o tym, żebyście zjechali teraz na dół, zostawili suba i łapkę w górę. No i pamiętajcie o kodzie szamanfn w sklepie Fortnite. Pam, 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 pam. Dobra, vibik się skończył, biorę to. Nie wiem, czy to dobrze, że mam tylko dwa bigi do leczenia i nie wiem, jak to możliwe, że po takim czasie gry, mając dwie mityczne bronie, mam dalej zieloną pompę. No ale cóż, trzeba z tym żyć. Tu się biją, dojeżdżam od razu. O, tu jest ziomek. Czekaj, i teraz tu jest ziomek, który go goni i on goni mnie nagle. No to nice. To mu da 60, dało mu 60. Teraz se ucieknę, wrócę i teraz tak o. Deagle! Nie, no! Samo mi zaczęło reloadować, prawda? Miałbym takiego klipa, ale oczywiście, że tak. Ten Deagle jest full przeładowany, ale samo mi zaczęło reloadować przez buga. Co zmienia faktu, że tu są dwóch kolejnych ziomków jest, ale ten jeden ucieka. Może ma zero. O Jezu, to jeszcze coś mnie goni. O kurde, widzowie, jestem full dead. Trzeba wychillować, trzeba wychillować, trzeba wychillować, bo nie mam załadowania w rękawicy, a bije mnie jakoś cały serwer aktualnie. Polecę sobie tutaj i użyję sobie jeszcze Fiza. No właśnie, widzowie, ten digielek, no to jednak nie jest snajperka, ale mimo wszystko jak siądzie jakiś ładny hedzik za 197, no to serio jest mega fajnie. A nie, nawet nie za 197, tylko za 185, bo nie mam medalionu. Tam jeszcze jest ziomek. No ja bym kogoś dojechał, tylko jeszcze nie wiem jak, ale no pewnie z Fizem. Rękawica numer 1, rękawica numer 2, spróbuję mu zdropować na głowę. On poleciał tam. Tu się biją, tu jeszcze auto wjeżdża. Żebym miał lepszą pompę niż... Dead, dobra, S, reload. Jakbym miał lepszą pompę niż zieloną, to byłoby zdecydowanie łatwiej. Aaa! Dobra, jaka to jest pompa? Niebieska wolna. Nie, no to taka to też chyba nie. I dwie kole lepsze niż trzy ten. Jako że to jest moje jedyne leczenie. Koleś nie ucieka. Jeszcze tu gdzieś słyszę auto, ale to jest chyba zbugowane, raczej na pewno. No stąd pompy nie mogę wziąć, no bo jednak ta szybka pompa oddaje. Zastanawiam, czy to w ogóle jest możliwe, żebym ja wygrał tą grę. Bo tu mimo wszystko, że już zrobiłem 7 killi, to jeszcze jest tu parę spoconych ziutków, którzy chyba aktualnie lądują na wyspie. Tak, on tu zalądował. O nie, dawaj mi hita, co? Dzięki. Będzie build fightcik? O nie, to jest typ gracza, który tylko rękawicami będzie grał, coś czuję. Takich nie lubimy, chociaż sam taki jestem czasem. Ale co widzowie, OP to trzeba pamiętać. Szkoda, że nie mam bota zaznaczającego, już bym się mógł w niego fajnie wkleić. Jest lipa, no i trzeba pamiętać, że ja nawet do samochodu nie mogę wsiąść. To jeszcze bardziej utrudnia tą rozgrywkę, ale polecę sobie stąd do zona. Ja mam pytanie, co się dzieje z moją postacią? Jak ja się trzymam tej parasolki niby? Halo? Wszystko dobrze? Chyba nie. <laughs> Ej, co jest? Ale jestem wygięty. No, zabił mojego bota. Ja pierdzielę. Polecę sobie tu na górę, tu gdzie się biją chłopaki. Coś do mnie strzela w ogóle, możesz się uspokoić. Siema.
Dropuję prosto na niego. Zero? Nie. Chodź tu. Nie, coś innego zabił. A jaką ty miałeś pompę? Miałeś fajną pompę dla mnie? Nie miałeś. Ale sobie żartujecie, że inny ziomek mi da killa skroił. Ziomek w boksie! No i mega. No i GG. Co tu się dzieje? No mnie bije, ale... O, no i jestem full dead, jestem full dead. Kola? Muszę spierdzielać, muszę spierdzielać, bo on da mi hita z rękawic, jestem full dead. Przestań mnie obijać. Tu ziomek jest. Wow, prawie dostał full box jakiś taki dziwny. Do tego biga. Tu są trzy bigi. Ej, wolę chyba trzy bigi. No, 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 piję to. Biorę trzy bigi. O, nie podoba mi się moja sytuacja, widzowie. Bo tu już jest late game, to już wszyscy po prostu możesz zginąć od rękawic w każdej chwili twojego życia. Posiedzimy sobie tu na razie. Mam nadzieję, że koleś z rękawicami, który jest pode mną, nie będzie chciał się we mnie wbijać. Może mu zatańczę na sojusz? Joink? On był jakoś za ścianą. Dobra, mam next strefę. Tu się ktoś zbudował. Ja bym chciał, żeby te schody były moje. Ej, ale tu ziomek jest! O kurde. O nie, w tym miejscu też nie ma mojego boksa. Tu też nie ma! Dobra, siedzę tu. To jest koleś z medalionem. To jest koleś z medalionem. Jezu, jak dobrze, że ja dużo latam na tą miejscówkę i znam tu takie miejsca jak to. O, nie ma tu nic już niestety. Bo tu jest dużo miejsc, w których są beczki. One się przydadzą. Dobra, ja sobie stąd pobiegnę na razie. Big kolejny. A mam już wystarczającą ilość bigów. Ale to mogę jednego wypić. No i teraz będzie intense late game, widzowie. Ja muszę zamknąć mordę, przestać gadać jak Jacob, trochę się skupić i wtedy będzie Sigma. Jeszcze nie jestem tak wyszkolony, żeby, wiecie, grać, gadać naraz. A chcę dostarczyć kontencik. Taki kontencik jak na przykład to. Dobra, dead. Polecę na lucik, potrzebuję matsów. O, miał bugi bomby, miał bugi bomby, miał bugi bomby. Wiecie, co ja zrobię? Wyrzucę pompę, wyrzucam pompę, wyrzucam pompę. Sorry, ale digielek, no widzieliście, co ja zrobiłem ziomkowi przed chwilą. Jak z digielka bym dał jakąś główkę fajną, to koleś jest praktycznie instant dead. <gasps> A ja zapomniałem o swojej misji. Ja nie zabiłem dwóch samochodów. Ten koleś ma zero. Crack zero? D, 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 dobra, git, git. Tymek 116, Tymek, ja cię przepraszam. Jeżeli oglądasz ten film, to cię kocham. Oj, dzięki za macy, Tymek. Za ammo. Może zatańczę Tymkowi. Raz, starczy. Tu jest ciekawych rzeczy. 300 metalu, 400 cegły, dobra. Zrobimy sobie tak. Nie zrobimy sobie tak. On się full playa. Jest tu jeszcze cegła? Czy już nie ma? A, już nie ma, nice. Zbuduję sobie boksy, żeby on do mnie nie strzelał, tak? Ale i tak muszę stąd polecieć, tylko nie wiem jeszcze którą stroną. A wiem, którą stroną. Slide teraz, tędy, prosto. Prosto numer 2, prosto numer 3. Tam jest launchpad, ale nie, nie opłaca się. I buduję się tu, obok ziomka w drewnianym. Ja widzę, bo jak tu nie ma żadnych aut, to jednak wyrzucenie pompy nie było worth. Czekaj, czy ja tu mam tu schody? Mam tu schody. O kurde. Jak mi się ktoś wbije rękawiczkami, to jest koniec gry. Muszę na to bardzo uważać. Przede wszystkim to ja muszę stąd zrotować.
Dobra. Nie, on nie dostał 200? A ja dostałem fall damage od tego, tak? On nie dostał 200. No to koniec. Wiem, tu jest kaktus. Nie ma tu kaktusa. Nie ma tu kaktusa, widzowie. Ja dostaję jeszcze plecy. No to jest GG. Oj, czuję, że to jest GG, widzowie. Muszę wypić tego biga. Ale mam 150 HP, bo dostałem fall damage. Ładuję rękawice na razie do fulla. Mogę pomóc mu go zabić. Ja bym w niego wjechał. Go tu nie ma. Go już tu nie ma. Przestańcie do mnie nawalać. Coś tu umarło, coś tu umarło. Nie! Chcę te rzeczy, chcę te rzeczy, widzowie. Muszę się cofnąć. Szybko, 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 szybko. Dobra, piję biga. O kurde, pompa tu jest. Wyrzucam bugi bomby. Mam bekę. To jaka pompa? Muszę zamienić te sloty szybko. Tu, tu, pięknie. Wklejam się w niego. On się we mnie wkleja. Dead! O, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dwa medaliony. Uciekam stąd. Ja pierdzielę. Mam trzy medaliony. Do góry. W dół. 200. Dobra, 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 dobra. Wychilluj, wychilluj, wychilluj. Ziomek nade mną. Musi dostać minus 60. Nie dostał. Tu jest jeszcze drugi. Nie, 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 zostaw mnie w spokoju. Nie wiem, co się dzieje. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Muszę zagrać rękawicami, to bardzo. Dobra, teraz taką. Teraz do góry. Do góry. Żeby go zniszczyć. Dead. Oh my god! No! <laughs> O mój Boże! Ja pierdolę! O, jak za tą akcję nie należy się sub, to nie wiem. Nie wiem, co ty chcesz ode mnie, żebym ja pokazał w YouTube.